Siemano widzowie, z tej strony Tofik i nareszcie kontynuacja. Dawno mnie nie było, bo nie chciało mi się <laughs> nagrywać, trudne to jest. No i nie mam też za bardzo pomysłów, co mam nagrywać. No, no i nareszcie powracamy i będę krótsze filmiki nagrywał. I dwadzieścia, trzydzieści to będzie max. Nie po czterdzieści minut film. Więc okej, już zaczynamy. Dobra. No. Dobra. No to ja nie wiem, czy tutaj pokazywałem, że trochę tutaj już porobiłem coś. Tak to na razie wygląda, tak beczki. Tutaj coś jeszcze będzie, to na razie dałem crafting. No i tak to wygląda. Dobra. Teraz chyba będziemy bardziej coś na tej wyspie robić. Na przykład możemy hmm, jakąś farmę zbudować. Będzie dobry pomysł. Dobra. Cięcie. Dobra, już mam wszystko naszykowane. Teraz chyba ja bym tu gdzieś to zrobił. No tak, tak standardowo tu przy domku. Trochę też tego sobie pozbieram. Żebym więcej nasionek zdobył. Co jest? Dobra, nowa rzecz jest dowiedziona właśnie się. Mam trzynaście białego winogrona, ty. Będę miał winogrono. Jak ja kocham winogrono w prawdziwym życiu. Serio. Tutaj teraz będę miał to w Minecrafcie. Ja normalnie nie wiem. Dobra. To jest mi niepotrzebne. Jeszcze mamy cebulę. Cebulę. Dobra. No to tu to będzie tak. Jeszcze to skopię. Cięcie. Zapełnianie dziury przy okazji. Dziury porobione, nieskończone źródełko zrobione, zapełnienie wodą zrobione. Przy okazji też muszę iść spać. Spanko, wstawanko, ładna tęcza. Sadzenie nasionek. Winogrono! No i farma zrobiona. No, cebulka zasadzona. Um, nasiona jakie, no, pszenicy zasadzone, to jest winogrono. Akurat na tym się to nie rośnie i przy wodzie pewnie też to nie rośnie, ale tak dałem. I trzeba iść teraz po jedzonko. Ciekawe, czy mam. O, pieczony dorsz.
Co to? A, było coś tutaj poukładane. Pu, pu. A, no i robota skończona. Wszystko jest już zrobione teraz. <gasps> Kurczoczek! Kurczoczek. Dobra. Teraz tam zobaczę, czy mi się w ogóle tam... Chwast. Chwastobójca. Ty. No właśnie. Nie lubię chwastów. A, tego się nie opłaca nawet. Tu, to już wolę mieć drabinę. Tak nawet zrobię. A tu, tu, tu nic nie ma. To zrobię po prostu drabinkę na dół. Dobra. Robienie drabinek. Trochę drabinek. Więcej drabinek. Staki pięć drabinek. Pyk. Robienie dziury. Nie ma węgla. Niestety nie mam jak zrobić pochodni, żeby tam postawić. Ale mam plan. Właśnie go zrobię. Zrobię takie coś i będę dostawał węgiel drzewny. I z tego można robić pochodnie. No ja po prostu jestem genialny. Idę do głębokiej dziury. Dobra, nie będę już robił cięcia. Pokopię z wami. Pyk, pyk, pyk. Ale czułość, o, lepsza trochę, czekaj. O, dobra, lepsza jest ta czułość. Lecimy dalej. Dobra. O, dobra. Ale mam dużo F P S-ów, na jakiej kratce jesteśmy. Musimy się dokopać do piętnastej. Żelazo. Aha, mega mało. Dobra, już lepiej zacznę stawiać drabinki. Może mi trochę zabraknąć, nie wiem, ja się nie znam tak dobrze. Czy mi dobrze wystarczy? Dobrze mi wystarczy. Dobrze, jestem dobry z matematyki. Nawet bez problemu mi starczy.
Co to jest? To jest ciemno jak... Jak nie wiem gdzie. Nie powiem gdzie. Powiem gdzie, ale nie powiem. Idziemy po więcej pochodni. Tak. Cięcie. Winogrono! Zaraz będzie testowane. Testowane! No. O, pewnie się da to jeść. Zaraz jem. Teraz to się pewnie przepaliło. Jeszcze tyle. W grze mam taką słabą czułość. No co jest? Co to jest za czułość? No teraz to od razu lepiej. Teraz dobrze to działa, nie jakieś. Ty, teraz trochę za mocno. To jest trochę za mocno. I to. Gotowe, gotowe, gotowe. Powróć do... O, teraz lepiej. Wezmę może... Nie, dobra, to starczy. Dobra. Teraz, teraz mi chyba nie starczy patyków. Ty, nie mam patyków. Dobra, z tego sobie zrobię. Trochę mi tam będzie patyków. O, sześćdziesiąt cztery. No i schodzę już na dół. Dobra. trzydzieści jeden, trzydzieści. Wungiel! No i od razu lepiej. Niego tak nie będę marnował. To trzeba uważać. Raczej będę używał węgla tamtego. Dobra, potem sobie do tego wrócę. Mm. Dobra, tak to będzie wyglądało. Jak tak będę wchodził, to potem tak. Tak, tak. Dobra. Mm, no to schodzimy dalej. Musi być piętnasty. Bo na piętnastym jest najwięcej.
Tego. Chyba. Tego, no. Żela-, żelazo. Się pogubiłem. Dobra, teraz tak. Czyli tak, tak, tak. I wchodzę do góry. <clears throat> Zaraz, ym, dobra. Cięcie, bo muszę sprawdzić, czy na pewno tak jest na tej wersji. A, aha, pomyliłem się. Jaki to poziom? Trochę wyżej. Bo się okazało, że... Czekaj, pokażę. Że... Yy, no tak to się pokazuje. Że nie może być wyżej niż siedemdziesiąt dwa i może być wyżej niż szesnaście. Czyli piętnaście to jest za mało. Czyli trochę wejdę tak na trzydziesty drugi i będzie dobrze. No. No. Więc wracając, musimy trochę iść wyżej. Oj, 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 oj. Tu, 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 tu. Dobra, dam tu gdzieś. Dobra, tu gdzieś. To jest poziom trzydziesty trzeci, to jest trzydziesty drugi. No. To i tak będzie to niżej. Teraz to sobie skopię. Kopanko! Dobra, już skopałem. I to tak może być. Tak zrobię. No może już być normalnie. Zmienię i tu teraz. Szkoda, że szybciej nie można po drabinie wchodzić. I tu. Tutaj teraz będę kopał. Ustawię sobie tak wszystko, żeby było dobrze. Jedzonko. Pochodnie. Będzie mi jasno, będę stawiał. Też może zrobię kiedyś live'a. Takiego godzinnego czy coś, że tak kopiemy się przed siebie. Dobra, tak chyba zrobię. Ej, popełniłem bardzo ważny błąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. I zawsze robisz tak, tak, Tak tutaj. Dobra, coś do mnie dzwoni, czekajcie. O dobra, ktoś z bardzo dalekiego miasta, nie powiem. No z Poznania, ale ja nie powiem. Czy jestem mega daleko, gdzie? Gdzie mieszkam? Dobra, cały czas ktoś mi przeszkadza. Dobra. I zawsze tak? Tak. I kolejne tu pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wtedy tak robicie. Znowu. Znowu. Tak, to. Tak. Tak, tak. I kopiecie do samego tu. No i tak ciągle i ciągle. Dopóki czegoś nie, nie znajdziecie. Dobra, ja se... Nie będę teraz kopał, teraz idziemy gdzieś indziej coś robić. Hop. Dobra, co teraz można porobić? Hmm, co można takiego teraz zrobić? Co może być jeszcze w tym świecie takiego fajnego zrobione? O kurczę! Dobra, muszę przespać. Nara. Nara, ty potworze, ty. Kurde ty! Ty kurde ty! Ty kurde ty! To nie no, spadła. No, jestem tak słaby w P V P. Żebym się szybciej... O dobra, już się przestraszyłem tego pająka. Dobra. Jo, winogro... No kurde! Co ty se myślisz? Co ty se myślisz? Możesz sobie mnie tak bić? Dobra, już myślałem, że ktoś chce mnie zaatakować. Zombik. Co tutaj w ogóle takiego jest fajnego? O, przypomniała mi się ta góra. No ją cały czas kopywałem, żeby zdobyć. O kurczę! Czy to Freddy Fazbear? No i znowu zepsuty teren.
Dobra. Cięcie. Jeszcze szybko coś porobię i kończę. Bo jeszcze mam w planach jeszcze jeden filmik. Z czegoś tam. Chyba z tego samego, tylko że na zapas. Tylko jeszcze szybko coś tutaj znajdę i nagram to. Nara. Ej, co jakby zrobić tu nową budowlę? Na przykład lepszą farmę. Zrobię szkło, taką kopułę dla designu. No, albo farmę jeszcze zwierząt. Jeszcze to sobie zetnę. Dobry pomysł. I może, albo jeszcze, zaraz. Nie będę robił filmu na zapas. To zrobię może live'a. Po tym jak wstawię i będzie mi się nudziło. Zrobię live'a, też mam lekcję do odrobienia. To nie wiem. Ej, to to cebula, ty, tak to rośnie cebula? Ja nie wiedziałem. A w ogóle jak smakuje cebula? A, tak. Tak sobie. Dobra. Szukam czegoś, co mogę nagrać. Aha, mi się to nagrywa. I tak w ogóle <laughs> chyba coś odwaliłem. Tylko nie wiem co, bo ja tego nie mogę sprawdzić. Ale na pewno coś odwaliłem, bo jak nie... Mi chciałem zastopować i patrzę, że mi się to nagrywa. Coś odwaliłem. Ale nie wiem co. Nie jestem świadomy. I piszcie, co robić z tymi dia- diaksami. Mogę zrobić sobie siekierę, kilof, motykę, hełm, buty, nie wiem. Na pewno teraz sobie wykorzystam i mówcie, co zrobić z tymi dwoma. Na miecz, czy na coś. To? O, ale zapominam, że to... A chyba na miecz, nie musicie jednak pisać. Teraz to obmyśliłem. Na, mi na miecz mi się przyda. To teraz sobie zrobię siekierę. I dobra, mieczyk. Ha! Muszę też te ku posortować. Syf jest. Nie będę tego sortował, byle gdzie to dam na razie. W następnym odcinku posortuję. Albo na live'ie. Nie wiem. Lecimy dalej ścinać.
To, a to co to? Coś... Coconut! Coconut! Ty, kokonata mam! Co jest? Is the coconut, nut is the giant nut, is with too much for Mary. Dobra, nie umiem nawet tego śpiewać, nie hejtujcie. Dobra. Co jeszcze mogę porobić? Poglądam, co tutaj jest. Co mam tak w ogóle na mapie? Coś mam takiego ważniejszego? Tu jest spawn. Kurde, tylko żałuję, że nie odwiedziłem na samym starcie tej wioski. Mega tego żałuję. Jakieś tu są rzeczy. No. Cięcie. Już ten filmik trwa dziewiętna-, trwa dziewiętnaście minut, więc jeszcze szybko coś porobię i chyba zaraz będę robił live'a. Jak to mi się oczywiście wstawi. Chyba że... Nie. Ja mam też kontrolę rodzicielską niestety. Nie mam tak za dużo czasu. Nie wiem, czy mi się skończy w, w każdej chwili. Nie wiem, jak właśnie to już mi się opublikuje, czy... Um... Co? To można jeść! To tu napotkam, nie będę miał co jeść. To tu se wezmę. Ty, opłacalne. Ale no, zaraz robię live, jak to wstawię. No, tutaj jest pożegnanko. Jak nazwać ten film? Piękny zachód słońca. Dobra, tutaj sobie zrobimy tu zakończenie. Dobra, no to tutaj kończę. I wbijajcie na kolejne filmy, jak wstawię, tylko nie wiem, kiedy znowu wstawię. No i no, na razie.